W dniu dzisiejszym wyjątkowa, wyjątkowa wystawa, tak jak i wyjątkowy człowiek stoi obok mnie. Wystawa powstała bardzo, bardzo szybko. O tyle mam to szczęście, że rzeczywiście Marcin jest osobą otwartą i na szalone pomysły szalone odpowiada w bardzo krótkim tempie. Stąd ta wystawa przyspieszona, wcześniej może niezapowiedziana, ale myślę, że na tyle interesująca, że warto ją pokazać. O samym Marcinie, tak jak dzisiaj powiedziałam, że strach aparat wyciągnąć fotograficzny i spróbować cokolwiek zrobić. Co prawda on pozytywnie jest nastawiony i mówi tak, pomogę, pokażę, nie ma sprawy, jak prawdziwy pan profesor i, i pomaga tutaj, także mimo wszystko stres i tak mam, wcale mu nie wierzę, że nie zwraca uwagi na szczegóły, bo jak patrzę na te zdjęcia, to wiem, że na nie zwraca uwagę.
Bohaterem sobotniego wieczoru w Galerii Teatr Sieradzkiego Centrum Kultury był Marcin Świniarski. Sieradzanin, z zawodu nauczyciel, z zamiłowania fotografik. Jest członkiem Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego. Wystawia swoje prace od dwa tysiące piątego roku zarówno w Sieradzu, Łodzi, jak i za granicą. Efekty podróży z aparatem to często zapis ulotnych chwil, zagadkowych miejsc, gra cieni i światła. To ostatnie od lat fascynuje Marcina Świniarskiego, w zasadzie od początku jego przygody z fotografią. Jak zaczęła się twoja przygoda z fotografią?
Od taty. Tata wywoływał zdjęcia w łazience i tym sposobem wychowywał w łazience przy kliszy, przy powiększalniku, przy jakichś krokusach. Tam mogłem podglądać pracę, jak się pracuje właśnie z, ze światłem. Dlatego dzisiaj na kolejną wystawę zapraszam. Wystawę, gdzie chcę pokazać światło, pokazać ludzi, fotografikę właśnie, zdjęcia bez obróbki komputerowej, zdjęcia wywoływane, naświetlane cyfrowo, niektóre też, niektóre z kliszy. Zapraszam do zdjęć, do oglądania.
Czy to jest tak, że właśnie teraz dobrze jest pokazać zdjęcia bez tych wszystkich obróbek komputerowych, jakichś ingerencji kom-, takich profesjonalnych programów, właśnie po to, żeby pokazać, że potrafi się dostrzec coś ciekawego w świecie?
Różne szkoły są. Jedni preferują tylko obróbkę graficzną w, w, kom-, w komputerze, natomiast ja twierdzę, że fotografia to jest moje oko, mój umysł i to, co widzę, to pokazuję na dzisiejszej wystawie.
Co najbardziej Cię fascynuje? Człowiek, architektura czy przyroda? Bo wszystko tu jest na tej wystawie, ale czy masz taki swój ulubiony temat?
Ulubione oczywiście światło. Po pierwsze światło. Nie ma fotografii, fotografiki bez światła. Światło po prostu.
Gdzie szukasz inspiracji?
Wszędzie, gdzie można. Jak widać właśnie tutaj i architektura, i portret, i koledzy, koleżanki, I czy, czy klasztor to jest, czy teatr muzyczny w Łodzi, czy sesja dla Urzędu Miasta w Sieradzu pod nazwą Open Hair, pierwsza sesja, czy na pierwszy festiwal Open Hair, którą robiliśmy, czy tak jak pierwsze zdjęcie na wystawie, które jest zrobione podczas wernisażu na Węgrzech, wernisażu też moich prac. Stałem przed publicznością i też zrobiłem zdjęcie. Też można zrobić zdjęcie.
A pamiętasz pierwsze zdjęcie, które zrobiłeś sam?
Niestety, to znaczy było kilka zdjęć. Pierwsze wywołane klisze, pamiętam. To się pamięta.
Co na nich było?
Dużo osób, przestrzeń i światło oczywiście.
Pracę Marcina Świniarskiego można oglądać w Galerii Teatr Sieradzkiego Centrum Kultury do końca marca.